Cześć, dzień dobry, witam wszystkich. Mroźny lutowy poranek. Słuchajcie, po krótkiej przerwie dzisiaj mamy pięknego Gienka 125, przywieziony z Niemiec, jedna ręka od nowego. Słuchajcie, motocykl w takim stanie pięknym, odebrany od właściciela. Przejechał od nowości 15 tysięcy kilometrów, wszystko udokumentowane. Tify, foldery nawet z salonu są Suzuki, jak właściciel go odbierał. Także przepiękny Gienek, oryginalny. Założyliśmy tutaj tylko nową baterię, nawet motocykla zbędnie nie czyściliśmy, nie pucowaliśmy, bo w takim stanie został odebrany. Odpalimy go Wam tutaj, trzeba sprzęgło wcisnąć. Słuchajcie, pracuje wzorowo, tak jak wygląda. Silnik tutaj oczywiście nie tykany nigdy. Wszystkie uszczelki, silikony, wszystko na swoim miejscu. Pracuje wzorowo, naprawdę przepięknie pracuje. Żadnych tutaj stuków, puków. Przy tym przebiegu oczywiście nie ma mowy. Na tabliczce znamionowej folijka jeszcze nie zdarta. Zrobię tradycyjnie około tam 40-50 zdjęć, obejrzyjcie go sobie dokładnie. Także Gienek oryginalny, tu lusterka, gumy manetek, wszystko w oryginale. Motocykl nie miał żadnych przygód, nie leżał, lagi suche, nie ma tutaj żadnych wykwitów na nich. Bardzo ładne obręcze kół, opony 80%. Podejrzewam, że może są nawet oryginalne, jeszcze nie sprawdzałem. Szprychy, nyple w doskonałym stanie. Tutaj kolanko wydechu. Spójrzcie, idealne. Także motocykl pracuje jak nówka. Klucze są oczywiście serwisowe tam w schoweczku. Jest nowy akumulator zamontowany. Zbiornik w środku, bez korozji, w oryginalnym malowaniu. Kanapa oryginał, nie ma tu zamienników chińskich w tym motocyklu. Wszystko jest tak, jak go stworzyła fabryka. Tłumik niepoobdzierany. Tutaj jakieś drobne są, ale to jest to pastą, nawet żeśmy tego tutaj nie próbowali usunąć. Tutaj felgi, szprychy, nyple. Słuchajcie, opona też jakieś 80% jeszcze. Także Gienio pięknie pracuje. Nie wymaga jakichś tam nakładów finansowych do jazdy. Naprawdę wzorowo utrzymany. Wszystkie elementy fabryczne. Brak zamienników z AliExpress bądź z Allegro jakichś chińskich podróbek. Obejrzyjcie sobie dokładnie fotki. Tam będzie z 50 zdjęć. Postaram się zrobić wszystkie elementy, takie jak tutaj gumy, podnóżków, dźwignia. Oryginał.
Nic tutaj nie tykane, nigdy nie robione. 15 przebiegu. Słuchajcie, tu kolektor, wszystko, spójrzcie, śruby. Jak to jest utrzymane. Ładnie. Motocykl bez przygód, jakiś przewrotek, jakichś historii kolizyjnych, powypadkowych. Od jednej ręki, jeden właściciel od nowości, Niemcy. Świeżo przywieziony. Komplet dokumentów do rejestracji będzie przygotowany. Zostaje tylko wizyta w Wydziale Komunikacji, 120 zł. Przegląd techniczny robimy na motocykl, oczywiście faktura VAT, marża. Kupującemu pozostaje jedynie udać się do Wydziału Komunikacji, umówić sobie wizytę, motocykl zarejestrować. Wszystkie niezbędne dokumenty wymagane od nas otrzymuje. Także zapraszam serdecznie do zakupu. Możliwy transport motocykla na terenie całego kraju. Możliwość wysyłki za pobraniem oczywiście przy wpłacie zaliczki. Także serdecznie zapraszam do zakupu tego pięknego Gienka 125. Pozdrawiam serdecznie. Proszę pisać, proszę dzwonić, proszę pytać. Do usłyszenia, do zobaczenia.